Cześć, siemano, witam wszystkich, tutaj Leito. Dzisiaj mamy siódmego sierpnia, czyli kolejną niedzielę, gdzie dostajemy nowy odcinek Dragon Ball Super. Tym razem porozmawiamy sobie i podsumujemy odcinek numer pięćdziesiąt cztery, także zaczynamy. Pierwsza sprawa to odcinek był zapowiadany jako e, widowisko, czyli walka, powiedzmy walka, trening Trunksa z Vegetą. To był taki główny jakby wątek w tym odcinku. No i było takie coś i naprawdę fajnie to wyszło, dużo pokazali, ale zacznijmy jak zawsze od początku odcinka. Więc co było na początku? Mm, na początku zdziwiło, no może nie zdziwiło, ale e, no zaskoczyło mnie to, że po prostu pokazali znowu scenę z tą herbatą i tak jak wspomniałem o, w poprzednim odcinku, gdzie na końcu było pokazane, jak Zamasu kolejny raz robi tą herbatę dla swojego mistrza, a zaczęła się ona tam jakoś e, dziwnie robić ciemna, czarna, coś takiego. No i w tym odcinku na początku znowu to mieliśmy i była tak jakby kontynuacja tej sceny, gdzie e, mistrz Zamasu, ten Kaioshin, e, pił tą herbatę i wyczuł, że coś jest nie tak, że coś mu tutaj smakuje. Chyba powiedział, z tego co mi się wydaje, że mm, herbata jest trochę gorzka, trochę ma inny smak niż wcześniej. No i Zamasu e, zrzuca to wszystko na jakieś tam liście, że po prostu robił tą herbatę tak samo i że niby to wina liści, a nie jego. Także coś już tutaj śmierdziało i Kaioshin e, zaczął podejrzewać coraz bardziej, że coś jest nie tak z tym naszym Zamasu. E, później przechodzimy do sceny, gdzie e, mamy walkę, nie walkę, tylko w sumie walkę Trunksa z Blackiem, gdzie e, Trunks odbywa mentalny trening w ogródku, można powiedzieć, nad jakimś tam stawem czy jeziorkiem sobie lewituje i skupiony w głowie odgrywa walkę z Blackiem, ciągle i ciągle tą samą scenę. Ja, no i jak widzimy, co się dzieje w jego głowie, za każdym razem Trunks przegrywa. Nieważne, czy zrobi taki atak, czy zrobi to, czy tamto, za każdym razem przegrywa i nawet w jednej chwili tam z ust zaczyna mu lecieć krew, czy coś takiego i, i, no i widać, że po prostu nawet w głowie nie ma z nim szans, nieważne co robi, to i tak zawsze przegrywa. Także no sam dochodzi do tego, że po prostu albo zrobi to za niego Vegeta i Goku, na to najbardziej liczy, albo po prostu y, sam musi się wziąć w garść i zacząć trenować. Mm. Później mamy taką scenę, gdzie y, Whis z Beerusem i z Goku wracają z tej swojej podróży do Zamasu, do tego siódmego wszechświata, dziesiątego wszechświata, siódmy albo dziesiąty, już nie pamiętam. No ale wiecie, o co chodzi, po prostu wracają od Zamasu i tego Kaioshina i lądują na ziemi, znowu tam ze swoimi wszystkimi przyjaciółmi i tam jest obiad oczywiście, Beerus <laughs> z Goku jak zawsze jedzą najwięcej, wyrywają sobie jedzenie, mamy tam różne śmieszne sceny i tak dalej. No ale co najważniejsze, Whis rozmawia głównie z Trunksem i opowiada mu, co tam się działo, że podobne kij, że, że nic nie wiedzą o pierścieniach, że Zamasu nie wie, kim jest Goku, a Black wygląda na to, że rozpoznaje Goku i wie, kim on jest, także jakieś powiązania są, ale to zbyt za mało, za mało faktów, żeby po prostu powiązać yy, konkretnie i powiedzieć, że Zamasu to jest po prostu Black. No i jeszcze jedna sprawa wychodzi na jaw, jak Beerus opowiada, że Goku bez problemu pokonał Zamasu i to nie był dla niego żaden przeciwnik. Yy, Trunks dowiaduje się, że Goku nawet walczył z Bogiem Zniszczenia Beerusem i był naprawdę w szoku i zaczął myśleć, o co chodzi, jak on to zrobił, jaką oni muszą mieć siłę, Goku i Vegeta, skoro yy, nawet mogą walczyć z Bogiem Zniszczenia. Mm. Kolejna scena to, gdzie mamy Zamasu i Kaioshina przymierzają się do skoku w czasie o tysiąc lat, żeby podejrzeć tam jakąś rasę Babari czy coś takiego na inną planetę, skaczą sobie o tysiąc lat. No i y, jest też wyjaśnione, dlaczego mamy więcej pierścieni. Jest jeden y, w tej skrzyneczce takiej Kaioshina był jeden biały, czy tam srebrny, jak to to tam nazwie, no i były jeszcze cztery inne, cztery zielone, tak jak wspominałem w poprzednim odcinku, gdzie nie było nic powiedziane o tym, skąd one się wzięły, dlaczego są zielone i tak dalej, to tutaj było to wyjaśnione. Ja to tak zrozumiałem, że po prostu e, każdy nowy pierścień tworzy się, jeżeli ktoś majstruje w czasie, ale cofa się w przeszłość. Czyli powiedzmy, e, te cztery pierścienie zostały stworzone wtedy, kiedy ktoś zrobił jakiś skok w czasie w przeszłość. I tam Kaioshin mówi, że ostatni został mm, stworzony parę miesięcy czy tygodni temu, yy, już nie pamiętam dokładnie, czy może lat nawet, nie pamiętam, ale jakoś w najbliższym czasie ostatni zielony pierścień się pojawił, także no bardzo możliwe, że chodziło mu o wydarzenia i akcje, mm, kiedy to Trunks po prostu cofnął się w czasie pierwszy raz walcząc z, z Cellem lub yy, nie wiem dokładnie, jak to tam jest wszystko rozłożone w tym czasie, teraz tego nie pamiętam, ale może to być albo teleportacja Trunksa w czasie w Dragon Ball Z, kiedy była walka z Cellem, lub mm, teraźniejsza teleportacja w czasie, gdzie cofnął się Trunks teraz i jest po prostu tutaj z Goku, z Vegetą i tak dalej.
No bo raczej nie może to być yy, jako teleportacja Blacka, ponieważ on miał już swój pierścień, także wątpię, żeby to chwilowe przeniesienie stworzyło nowy pierścień czasu. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o zielone pierścienie, ja to tak zrozumiałem. Jeżeli inaczej to jakoś było w waszym tłumaczeniu, to powiedzcie mi, czy jakoś inaczej to widzicie i tak dalej. No i później mamy tą właśnie podróż w czasie o tysiąc lat, tak jak mówiłem. Nic ciekawego tam się nie dzieje, po prostu ten, ta planeta, ci tam mm, mieszkańcy tej planety Babari dalej są okrutni i tak dalej, Zamasu ciągle o nich, ciągle o nich, o nich myśli, myśli, żeby unicestwić, żeby po prostu mm, był spokój we wszechświecie i tak dalej. Także no jest po prostu taki wrogo nastawiony do wszystkich śmiertelników, jest tak jakby wywyższającym się Bogiem, można powiedzieć, i rośnie w nim taka, taka ciemna <laughs> strona mocy, jakby to e, powiedzieć e, w stylu Gwiezdnych Wojen. Później mamy e, przejście do sceny, która była e, zapowiedzią e, poniekąd tego odcinka, głównym takim momentem. E, jest to oczywiście e, walka, trening w sumie Vegety z Trunksem, gdzie jest tam chwila rozmowy, no i e, Trunks zaczyna się przemieniać w Super Saiyana drugiego poziomu, z tego co mi się kojarzy, ponieważ były prądy, więc powinien to być Super Saiyan dwa. No i mówi do Vegety, że ma się przekształcić w Super Saiyana trzeciego poziomu, a Vegeta tak na niego spojrzał i z pogardą i od razu nawet nie mówił, że nie potrafi się przemienić w Super Saiyana trzeciego poziomu, tylko od razu odpalił Super Saiyan Blue i po prostu Trunksowi opadła szczęka. <laughs> Czuł się bezsilny i nie wiedział, co się dzieje tak naprawdę. Vegeta za to sprzedał mu konkretne lanie. Trunks został sprany na kwaśne jabłko, można powiedzieć. No i w międzyczasie Bulma z Goku się tele, przeteleportowali do nich, żeby pooglądać to, jak wygląda trening Saiyan i tak dalej. No i na koniec padły takie słowa Vegety, gdzie zmotywował Trunksa do tego, żeby to on sam zajął się Blackiem i żeby szykował się na potężniejszych przeciwników i że Black to nie jest tak naprawdę e, jakiś przeciwnik, który będzie jego ostatecznym, e, ostatecznym przeciwnikiem, będą o wiele silniejsi, w tym na przykład mm, chodziło mu o Boga Zniszczenia, czy chociażby o samego siebie i e, Goku, gdzie po prostu oni już osiągnęli poziom Super Saiyan Blue i no, Trunks nie powinien się przejmować Blackiem, tylko powinien patrzeć jeszcze dalej i stawać się jeszcze silniejszy. No i po tym można było zauważyć, że Trunks jest, został zmotywowany, o to chodziło Vegecie i po prostu bardzo możliwe, że w późniejszych odcinkach w przyszłości zobaczymy jakieś fajne przemiany u Trunksa, na co bardzo liczę. Mam nadzieję, że nie skończy się na tym Super Saiyanie dwa i, i tym, co widzieliśmy przez sekundę napakowanym Super Saiyanie, czyli to był chyba poziom U S S J, jeżeli dobrze pamiętam.
Ultra Super Saiyan czy coś takiego. To było coś takiego powiedziane w Dragon Ball Z, możecie sobie zobaczyć. Chodzi o tą przemianę po prostu wykokszoną, gdzie daje duże siły, ale traci strasznie na szybkości, jest praktycznie bezużyteczna i nieużywana już nigdy więcej poza Dragon Ball Z. No to by było na tyle. Później mamy według mnie <laughs> scenę po prostu świetną, najśmieszniejsza scena tego odcinka, albo po, po prostu jedna z lepszych scen według mnie dotychczas z Dragon Ball Super, kiedy to Beerus z Whisem sobie tam przygotowują jedzonko, jak zawsze w swoim świecie. No i nagle ta laska dzwoni, laska Whisa dzwoni, czyli można powiedzieć, że dzwoni telefon i Beerus go odbiera <laughs> i od razu krzyczy, że nie dzwonić teraz, bo nie, ponieważ są zajęci, a się okazuje, że to jest e, król wszystkiego, czyli Zeno-sama. No i Beerus oczywiście, <laughs> jak to Beerus przerażony, cały się wywraca i później najlepsza scena, kiedy już odpala się ta kamerka i Beerus się kłania do Zeno-samy i rozwala głową stół. To mnie naprawdę po prostu zniszczyło, aż się zacząłem śmiać na głos, naprawdę świetna scena. Beerus rozwalający głową stół, kiedy się kłania przed kimś, to jest wow. Świetna scena, polecam. Na pewno obejrzę sobie to jeszcze raz specjalnie dla tego momentu. No i to by było, było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Później mamy już tylko zapowiedź. Zapowiedź, w której mm, widzimy, dochodzi do spotkania Zeno, czyli króla wszechświatów, z Goku i tam jeszcze jakaś nowa postać się pojawia. Nie wiadomo, kto to jest. Może to jest jakaś pomocnica Zeno, może jakiś tam inny Bóg. Wydaje mi się, że to nie będzie jakaś tam ważna postać. Po prostu zapowiedź kolejnego odcinka to jest spotkanie Zeno-samy z Goku. Także nic więcej nie wiadomo, co się będzie działo w odcinku. Może to być coś takiego a la filler, że tam po prostu pogadają sobie, a w dalszych odcinkach będzie jakaś ciekawa, fajna akcja, może już coś związanego z Blackiem. Także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli się podobało, to jak zawsze zostawcie komentarz, jak wam się podobał odcinek i mm, ogólnie y, ten filmik. Lajkujcie oczywiście, no i jeżeli jesteście nowi, to subskrybujcie. Dodatkowo zapraszam Was na mój, mój fanpage na Facebooku, linki macie w opisie pod filmem. No i to tyle. Także do następnej niedzieli, do następnego odcinka. Dzięki, na razie, cześć.